Niezmiernie się cieszymy z naszego nowego nabytku. Dzisiaj otrzymaliśmy pogotowie ratunkowe w Świnoujściu nowy ambulans. Właśnie wsiadam. Ach, jeszcze pachnie wszystko nowością. Pięknie. Z przodu wygodnie. Wyposażenie sprawdzamy. Odpalimy. Silnik pięknie pracuje. Jest to karetka automat z automatyczną skrzynią biegów. I ruszamy. No, pięknie, pięknie w środku jest. Naprawdę wygodne fotele. Czyli jazda tą karetką nową to czysta przyjemność. Teraz przejdziemy na tył karetki i do środka, żeby Państwu przedstawić wyposażenie i całe oprzyrządowanie, jakim dysponujemy w tej karetce. Jak widać, jest to ambulans marki Mercedes Sprinter 319 model, czyli jest to model o 3 numery większy niż mamy te poprzednie karetki. Bluetec 190 koni mechanicznych, także silnik, motor ma mocny i miejmy nadzieję, że będzie nam się bezawaryjnie i dobrze sprawował. No, pomimo tych nowości takich tutaj, jakie widzimy, nie odbiega sprzętem od tamtych karetek, które mamy. Po prostu jest to sprzęt o półeczkę wyższy, tak? Więc pokrótce opowiem, co tutaj się znajduje. Mamy nosze, jak w każdej karetce, które są regulowane. Możemy je regulować w płaszczyznach, tak? Możemy sobie robić pozycję przeciwwstrząsową, możemy nosze regulować w płaszczyźnie takiej. Możemy właśnie tutaj regulować góra-dół, proszę bardzo. Wszystko jest super, działa. Tutaj na górze mamy półeczki, gdzie uzbroimy tą karetkę właśnie dzisiaj, bo od jutra już ma być na dyżurze, czyli będą leki, kroplówki, sprzęt do intubacji, no, Do tlenu, maski tlenowe, igły, wenflony. Wszystko będzie tu uzupełnione. To samo po drugiej stronie też mamy trzy pojemniczki. Wszystko pięknie się otwiera, podświetlone. Wszystko to uzbroimy. Szyny. Najważniejszy sprzęt w naszych karetkach. To jest to, z czego się najbardziej cieszymy. Defibrylator firmy Zoll. Mamy też tej firmy w tych karetkach, które jeżdżą dotychczas, ale jak widzimy, jest on mniejszy i lżejszy, co dla nas bardzo, bardzo dużo znaczy, bo tamte ważą około 15 kg, ten jest o 3-4 kg lżejszy. Wspaniała maszyna. Służy do defibrylacji, tak? Przy zatrzymaniu akcji serca możemy, przeprowadzamy defibrylację, ale robimy też, możemy zrobić EKG. Ma też funkcję, że to EKG możemy z telefonu służbowego, który jest skompilowany z tym aparatem, przesłać nasze EKG do kliniki kardiologicznej w Szczecinie, do oceny, tak? I wtedy nam klinika potwierdza, tak, mamy zawał, proszę pacjenta pilnie dostarczyć do kliniki. Także no, super, super maszyna. Możemy jeszcze robić stymulację przedskórną, czyli w bradykardiach. Możemy robić inne rzeczy. Także no jest naprawdę nowy. Obok mamy pompę infuzyjną. Pompa infuzyjna służy nam do podawaniu leku w czasie, tak? Możemy sobie ustawić, jeżeli jedziemy do Szczecina z pacjentem, który musi mieć podawany lek, nabieramy lek, wkładamy tutaj strzykaweczkę, tutaj ustawiamy czas, ilość tego leku na minutę czy na godzinę i pompa będzie nam frakcjonować lek powolutku tyle, ile pacjent powinien dostać w tym czasie. Super sprawa. Z przodu jeszcze tutaj dojdą nam butle z tlenem, tak uzupełnimy. Tutaj takie szafeczki, gdzie właśnie na igły, wenflony, tak? To wszystko będzie uzupełnione, wyposażone. Tu mamy dostęp do podłączenia do tlenu, tak? Tutaj możemy się wężami wczepiać i czy do respiratora. Tu właśnie powiem o respiratorze parę słów. Służy do prowadzenia sztucznego oddechu, tak? Pacjent jest nieprzytomny, nie ma własnego oddechu. Ustawiamy tutaj parametry, ile pacjent ma oddychać na minutę, pojemność i Ta maszyna za nas oddycha, tak? Już nie musimy oddychać, prowadzić sztucznego oddychania poprzez worek samorozprężalny, tylko podłączamy tutaj tlen, tu tlen do pacjenta. Pacjent oczywiście musi być zaintubowany i wówczas ta maszyna nam prowadzi oddychanie. A my mamy wolne ręce i możemy przy pacjencie działać, tak? Jest bardzo, bardzo tak przydatny. Tu proszę bardzo, następny tu kroplóweczki podłączamy, żeby nam nie się nie bujały, nie majtały. Tu wszystko jest zaplanowane, zorganizowane tak, żebyśmy my mieli tutaj swobodne poruszanie się. Tu mamy plecak do tego respiratora, który możemy zdjąć i włożyć tu i z noszami jechać z pacjentem. Także następne udogodnienie. Ssak. Ten fotel jest ssak, wiadomo, do odsysania pacjenta. W ten fotel też tutaj jest ruchomy, możemy go przesuwać, także miejsce mamy dostęp idealny. Czy tutaj do tyłu pacjenta, do głowy, czy z boku. Trzy osoby tutaj swobodnie nam się poruszają. Tu mamy jeszcze panel sterowania w środku. Tlen, tak? Tutaj podajemy i regulujemy przepływ tlenu na maskę, jeżeli podajemy pacjentowi. Tu następny panel sterowania do sterowania światłem, ogrzewaniem, temperaturą, jaką chcemy mieć w ambulansie. Tutaj mamy jeszcze termobox, gdzie trzymamy, uzupełnimy to kroplówkami, tak, do podawania kroplówek i one będą w temperaturze 37-38 stopni, czyli w zimie do wychłodzonych pacjentów mamy ogrzewane płyny z termobox. Tu jeszcze mamy dodatkowe szuflady, tak, które też będą uzupełnione środkami opatrunkowymi. Z wszystkimi materiałami i rzeczami, które nam są niezbędne w ratowaniu ludzkiego życia i do pracy naszej. Dodatkowym udogodnieniem karetki, jak widać, mają wysoki dosyć próg. I tutaj piękna sprawa, proszę bardzo, za przyciskiem wysuwa nam się dodatkowy schodek, czyli osoby starsze w podeszłym wieku, które mają problem właśnie z wejściem do karetki, teraz jest elegancko, mają to ułatwione. Jeżeli zamykamy drzwi, proszę bardzo, podest się samoczynnie chowa.
Otwieramy, proszę bardzo, wysuwa się i swobodnie wsiadamy. Przejdziemy jeszcze z drugiej strony karetki. Tam jeszcze będzie dodatkowe wyposażenie, które też wszystko uzupełnimy. Karetka od dnia jutrzejszego już ma jeździć w dyżurze i będzie to, jak tutaj widać na oznaczeniu S, czyli karetka specjalistyczna. Czyli ta karetka zastąpi S-kę tą starszą. Starsza S-ka przejdzie na karetkę podstawową, a trzecia karetka właśnie będzie jako P53, to będzie S22, P31, ta S-ka, która właśnie tutaj widać, która ma teraz oznaczenie S22, to właśnie przejdzie na ten ambulans. Ta karetka będzie naszą drugą podstawową P31 i następna karetka, którą mamy jako P31, będzie P53. To właśnie, która jest właśnie w szpitalu, podjechała z pacjentem, przywiozła pacjenta. Także będziemy w sezonie mieli trzy karetki. I tu dodatkowo właśnie, tu będzie jeszcze plecak, dojdzie z wyposażeniem. Tu będzie materac próżniowy, tu mamy krzesełko do transportu chorego. Tu mamy kask, w razie czego jeszcze tam uzupełnimy. Tu butle przyjdą, także tu będzie włożona deska ortopedyczna i nosze podbieraki do transportu pacjenta. Także za chwilę bierzemy się do pracy i żeby karetka na jutro była gotowa. Pięknie, wszystko nowe, działa, zamyka się, otwiera. Nic tu się nie trzęsie, nie telepie. No i silnik jest mocny, bo 190 koni. Także miejmy nadzieję, że będzie nam służyła długo i bezwypadkowo.